Buenas, w tym nagraniu poznasz prosty sposób, jak nauczyć się hiszpańskiego szybko, by już w parę miesięcy osiągnąć poziom konwersacyjny. Nazywam się Małgorzata Kaszubska, jestem hispanistką i autorką kursów hiszpańskiego w Zapytaj Poliglotę, a dzięki tej metodzie w ciągu ostatnich kilku lat pomogłam setkom osób łatwo opanować hiszpański. Gotowi? To łapka w górę i vamos! Ucz się całych zdań zamiast list słówek. Chcesz szybko zacząć mówić po hiszpańsku? Wyrzuć listy słówek. Nie dość, że trudno je zapamiętać, to jeszcze trudniej użyć ich w zdaniu. Zakuwanie list słówek najczęściej kończy się mówieniem niegramatycznie i robieniem kalki z języka polskiego. Na przykład Hiszpanie, żeby powiedzieć jest gorąco, powiedzą hace calor, czyli dosłownie robi gorąco. Te same treści nierzadko przekazujemy po hiszpańsku w inny sposób. Dzięki nauce całych zdań zapamiętasz gotowe do użycia, przydatne i poprawne zwroty, których użyjesz na co dzień w życiowych sytuacjach, w hotelu, w restauracji czy na zakupach. Ponadto, ucząc się całych zdań ze zrozumieniem, i podkreślam tutaj ze zrozumieniem, upieczesz dwie pieczenie na jednym ogniu. Naturalnie przyswoisz sobie zarówno słownictwo, jak i gramatykę jednocześnie, tak jak robią to dzieci. Nie ma sensu rozdzielanie nauki słownictwa i gramatyki. Oba te elementy są niezbędne, aby swobodnie komunikować się w języku obcym. Aby przyswoić słownictwo w całych zdaniach, potrzebujemy gramatyki. Aby opanować gramatykę, potrzebujemy słownictwa. Jak zapamiętać na długo, nawet jeśli masz słabą pamięć? Powtarzaj rzadziej, pamiętaj na dłużej. Żeby zapamiętać na długo, nawet jeśli masz słabą pamięć, użyj tak zwanych powtórek interwałowych. W skrócie, powtórki interwałowe polegają na tym, żeby powtarzać nowo nauczone zdania w stale rosnących odstępach czasu. To, czego nauczysz się dziś, powtórz po dwóch dniach, następnie po czterech, ośmiu i tak dalej. Jest to sprawdzona i potwierdzona naukowo metoda na zapamiętywanie, dzięki której powtarzasz rzadziej, a pamiętasz na dłużej, co jest szczególnie wartościowe, jeśli masz mało czasu na naukę. Kiedyś do powtórek interwałowych wykorzystywano papierowe fiszki. Te gotowe lub te samodzielnie, mozolnie spisywane i wycinane, a także pudełko z przegródkami, gdzie umieszczano fiszki do powtórki na dany dzień. Trzeba było pamiętać, aby te papierowe fiszki zabrać ze sobą, a i tak często się gubiły lub mieszały. Na szczęście teraz możesz mieć takie gotowe zestawy fiszek z inteligentnym systemem powtórek w swoim telefonie. Takie zestawy fiszek z przydatnymi zwrotami i inteligentnym systemem powtórek, który ułoży Ci naukę na każdy dzień, znajdziesz w naszej aplikacji Język w piętnaście minut, do której link zostawiam Ci w opisie tego nagrania. Jak zacząć rozumieć szybko mówiących Hiszpanów? Zaczynasz naukę hiszpańskiego, znasz już trochę zwrotów, odpalasz więc serial na Netflixie i nic nie rozumiesz? Masz wrażenie, że Hiszpanie mówią za szybko albo niewyraźnie?
Jest na to sposób. Regularnie osłuchuj się ze zwrotami, które już jesteś w stanie zrozumieć, bo znasz słowa i gramatykę. Najlepiej jest zacząć od słuchania audio w całych zwrotach lub zdaniach, których się właśnie uczysz. Dlatego tak ważne jest, żeby materiały, z których korzystasz, miały nagrania audio. Dlatego też we wszystkich naszych kursach jest audio nagrane przez rodowitych Hiszpanów. To znacznie przyspieszy Twoje postępy. A co z nauką poprzez słuchanie piosenek? Piosenki to bardzo fajny dodatek do nauki języka, natomiast nie uczą one ani akcentu, ani melodii języka. Dlatego najlepiej jest zacząć naukę hiszpańskiego od naturalnie brzmiącego języka, czyli całych zdań z audio nagranym przez Hiszpanów. Jak przełamać blokadę przed mówieniem? Chcesz coś powiedzieć po hiszpańsku, ale nagle czujesz blokadę, nie pamiętasz słów i trudno ci zbudować zdanie? Znajomość języka to przede wszystkim praktyczna umiejętność. To tak jak z jazdą samochodem. Prowadzenia samochodu nie nauczymy się czytając kodeks drogowy czy oglądając filmy instruktażowe. Trzeba usiąść za kółko. Tak samo jest z mówieniem w języku obcym. Żeby zacząć mówić po hiszpańsku, trzeba mówić po hiszpańsku, ćwiczyć mówienie. Zacznij od powtarzania na głos i czytania na głos zdań, których się uczysz. Przyspieszy to zapamiętywanie, a przy okazji wyćwiczysz akcent. Nie przejmuj się błędami czy przejęzyczeniami. One zdarzają się każdemu. Jest to naturalny element nauki czegoś nowego. A Hiszpanie są bardzo życzliwi i nie zwracają takiej uwagi na drobne błędy. Dlatego zaczynaj rozmowę, gdy tylko masz do tego okazję. Jak uczyć się szybko, mimo że masz mało czasu? Liczy się jakość, a nie ilość czasu spędzonego na nauce. Zamiast uczyć się całymi godzinami, raz lub dwa razy w tygodniu, zdecydowanie szybciej nauczysz się hiszpańskiego, ucząc się w małych porcjach, ale regularnie, codziennie lub co dwa dni. Już piętnaście minut dziennie, które stanowią zaledwie jeden procent z całej doby, pozwala robić szybkie postępy. Masz stały, codzienny kontakt z językiem i zapamiętujesz coraz więcej i łatwiej. W dzisiejszych czasach nauczenie się języka jest łatwiejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Korzystając z materiałów dostępnych online, nie musisz tracić czasu na dojazdy, a wszystko, czego potrzebujesz, masz w zasięgu jednego kliknięcia. Wykorzystaj przerwę w pracy, podróż, powrót do domu, usiądź w Twoim ulubionym fotelu albo pójdź na spacer i przy okazji ucz się języka. A jeśli chcesz w tak praktyczny sposób, jaki opisałam w tym odcinku, szybko i łatwo nauczyć się hiszpańskiego, koniecznie spróbuj naszej aplikacji Język w piętnaście minut. Jest to jedyna aplikacja na rynku, w której znajdziesz całe lekcje języka hiszpańskiego jak z prywatnym nauczycielem, za ułamek ceny korepetycji. A ponadto otrzymasz kurs, który poprowadzi Cię od samych podstaw, krok po kroku, do zaawansowanego poziomu i swobodnych rozmów po hiszpańsku. W aplikacji są także fiszki ze zwrotami, audio nagrane przez Hiszpana, quizy, inteligentny system powtórek, licznik postępów i dużo, dużo więcej. Aplikacja Język w piętnaście minut jest nie tylko wygodna i prosta w użyciu, ale także bardzo motywuje do nauki.
Aż dziewięćdziesiąt trzy procent naszych użytkowników rozpoczynających pierwszą lekcję przechodzi przez wszystkie sto czterdzieści lekcji w sześciu kursach. A najlepsze jest to, że naukę z aplikacją możesz rozpocząć za darmo już teraz. Kliknij w link, który zostawiłam dla Ciebie w opisie tego nagrania i dołącz do apki już teraz, szybko i bezpiecznie. Obserwuj Hiszpański Zapytaj Poliglotę na YouTubie, Facebooku, Instagramie i TikToku, gdzie publikuję co tydzień nową, darmową lekcję hiszpańskiego. Nos vemos pronto!